Cześć, witajcie w kolejnym totalnie nikomu niepotrzebnym unboxingu. Tym razem jednak w porównaniu do poprzedniego będzie trochę grubiej i tak dosłownie, e, ponieważ e, jeśli nie widzieliście, ostatnio zaprezentowałem Wam, jak wygląda pecetowa wersja e, gry Medium, to możecie obejrzeć tutaj. A dzisiaj mamy sierpniowego, czy tam wrześniowego e, Pixelboxa. Zamówiłem go, ponieważ e, tematyką tego Pixelboxa, jeśli teraz nie pomyliłem, jest science fiction. Ja jestem dużym fanem e, science fiction, ale to nie to mnie zachęciło, żeby sobie go e, sprawdzić. Zachęciło mnie to, że podobno gwarantowanym gadżetem w tym Pixelboxie jest e, gadżet związany z serią gier Portal. A jestem ogromnym fanem Portalu. Uważam, że jedynka, dwójka to są jedne z najlepszych gier, jakie powstały. Okej, jest. A we wrześniowym Pixelboxie Science Fiction są, e, zaraz zobaczymy, co dokładnie jest, to na razie e, odstawimy sobie i już widzę, że będzie coś, co mi się będzie bardzo podobało, ale jakoś nie widzę portala na pierwszy rzut oka. E, ale tak, idąc po kolei, zacznijmy od najprostszych rzeczy, na przykład e, bardzo zawsze dają na, naklejki e, do każdego Pixelboxa, tym razem jest to naklejka, e, ona jest chyba z Rick and Morty. Przynajmniej tak mi się wydaje po grafice. Ja Rick and Morty, Rick and Morty oglądałem kilka odcinków, ale nie, że nie jestem fanem, tylko po prostu nigdy nie miałem okazji obejrzeć więcej, więc nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że to jest właśnie z tego, bardzo fajna. Jest oczywiście koszulka. My z żoną się zamieniamy, raz w Pixelboxie jest koszulka pod nią, raz jest koszulka pode mnie. Tym razem, jeśli dobrze pamiętam, zrobiliśmy koszulkę pode mnie, prawda? E, I <laughs> już widzę, że to jest bardzo koszulka pode mnie. Nie wiem, czy to będzie dokładnie widać pod tym zrobię zbliżenie, ale... Gwoli wyjaśnienia, jak ktoś nie wie, ja jestem świeżo po obejrzeniu Breaking Bad w końcu, po wielu latach, więc... <laughs> I jednocześnie z, z czasów dzieciństwa bardzo lubię labo- Laboratorium Dextera i to jest Elka, mam nadzieję, że będzie faktycznie na mnie pasować. Jest, super, z tej koszulki jestem bardzo zadowolony. Dalej mamy coś z znienawidzonego przeze mnie Fallouta siedemdziesiąt sześć. E, przepraszam najmocniej, jeśli ktoś lubi e, tę grę. Na chwilę mi to zajęło, ale otworzyłem. Jest to brelok? To jest chyba breloczek z Fallouta siedemdziesiąt sześć. Oj. Zesły, zesły, już, już, już nie odsprzedam tego w tym momencie nigdzie, bo uszkodziłem, uszkodziłem pudełko.
I cała kolekcjonerska wartość w pizdu.
Nie wiem, czy było słychać żonę, ale tak, powiedziała, że cała kolekcjonerska wartość poszła w pizdu.
I tak, to jest breloczek. To jest breloczek z Vault Boyem z numerem siedemdziesiąt sześć z tyłu i on jest całkiem fajnie wykonany, aczkolwiek moim zdaniem strasznie niepraktyczny, bo on jest dosyć ciężki w ogóle. Eee, I nie może uwierać na przykład w tyłek, jak ktoś nosi, tak jak ja, klucze w kieszeni. Na przykład, ale spoko. Na pewno ten breloczek jest lepszy od samej gry. Dalej jest przypinka, też z Rick and Morty, ponieważ zawsze naklejka, przynajmniej tak mi się wydaje, że zawsze naklejka i przypinka to jest ta sama, ta sama grafika. Dalej jest, do, dobiłem się w końcu do czegoś z portala. Tego pudełka postaram się nie uszkodzić, ponieważ nie mam pojęcia absolutnie, co to jest. Będziemy musieli to dopiero otworzyć, wtedy, wtedy zobaczymy. Cześć kocie, ziomek, co tam słychać? Zostaw Martina, Martin odpoczywa. To jest na pewno słynna kostka z, z portala, tą, którą zawsze nosimy, umieszczamy na przyciskach, że można było przejść dalej. Ale co to jest? Eee, Aperture Science Material Dispensation Box, New Rusted Cubes and Spheres, Adventure Sphere.
Przycisk do papieru.
Co to jest? Może to faktycznie jest przycisk do, przycisk do papieru po prostu. Myślisz, że to jest po prostu przycisk do papieru? Jeśli tak, trochę szkoda, bo tam widzę, że na pudełku jest kilka różnych przycisków, a mój jest taki e, średni, bo jest po prostu przeźroczysty. Chyba że to jest coś, czego naprawdę nie wiem, do czego służy. Dobra, myślę, nie będę ukrywał, bo to chyba po mnie widać, że jestem <laughs> mega zawiedziony i mam nadzieję na coś ciekawszego z portala. Oczywiście, wiadomo, tam ko- kostka jest wśród fanów portala dosyć kultowa, chociaż żałuję, że nie ma, że nie dostałem tej z serduszkiem, czy nie było tutaj tej z serduszkiem? Nie było. Aha, bo widzicie, ja potem zrobię zbliżenie na to, że tych takich figurek, przycisków, coś takiego są różne, co są te robociki znane z portala, są bardziej ozdobne kostki. Jest jedna kostka, która się nazywa Weighted Storage Cube Invisible. Ja mam niewidzialną kostkę z portala. No dobra, tak, no jestem <laughs> trochę zawiedziony, ale spoko, będzie, będzie się ładnie prezentowała e, na biurku. Znowu dalej z Ricka i Mortiego.
Nie będzie, bo jest niewidzialna.
Nie będzie... <gasps> O to w tym wszystkim chodzi. W ogóle po- powinni kiedyś w Pixelboxie przygotować box, w którym nic nie będzie. I to będzie, że po prostu te, e, że, że te gadżety są niewidzialne. A tutaj z Ricka i Mortiego znowuż jest, jeśli dobrze widzę, krawat.
No to już wiemy, w czym idziesz na najbliższe wesela, które nas czekają.
Tak, tak, już wiem na, na, na co pójdę na wesela, to jest krawat z Ricka i Mortiego. Okej, no dobra, spoko, nie, ba-, bardzo, bardzo, bardzo fajne. W sensie, nawet jeśli ktoś nie jest fanem Ricka i Mortiego, to mi się wydaje, że kolorystyka jest bardzo fajna tego krawata. Krawata, krawatu. A na koniec zostawiłem coś, co zobaczyłem na samym początku i ch- chyba e, naprawi mi ten niesmak, który mam po e, gadżecie z e, portala, ponieważ jest to czapka z daszkiem z Powrotu do przyszłości. Nie, ale czapka, czapka super, czapką akurat mnie kupili. E, jak oceniam tego Pixelboxa? Oceniam go znacznie lepiej niż samego siebie, ponieważ ten unboxing wyszedł mi bardzo do kitu, ale wybaczcie, to jest pierwszy raz, kiedy otwieram na wizji Pixelboxa. Eee, znacznie gorzej to wygląda, jak robię to e, poza wizją, razem z żoną. E, chociaż nie, wychodzi lepiej wtedy, że ona odpakowuje i nie uszkadzam pudełek. E, ale tak, e, czapka mnie kupiła, czapka jest super i szkoda tylko, że zaczyna się jesień, więc pewnie rzadko ją będę nosił, ale jak już jakby zrobi się trochę cieplej w przyszłym roku, albo może jeszcze w, do końca tego roku będą jakieś cieplejsze dni, to na pewno będę nosił. E, Im dłużej patrzę na, patrzę na ten breloczek, tym bardziej się do niego przekonuję, więc też jest całkiem spoko. E, przypinka i naklejka też są ok, tego to zawsze ciężko ocenić, bo to jest taki malutki gadżet, e, który no mnie się akurat podoba, bo fajną kolorystykę ma. Krawat jest super i na pewno go na jakieś właśnie, jakąś imprezę bądź wesele założę. Kostką jestem mega <laughs> zawiedziony. Ja naprawdę myślałem, że coś ciekawszego będzie z portala, tak bardzo lubię tę grę, ale no dobra, no, no, no nie będę, nie, nie będę jakoś mocno narzekał. No i oczywiście wracając do początku jeszcze ta genialna koszulka. Czego nie zapomnieliśmy, wszystko jest to? Tak, a na pewno nie ciasto, czyli licencjonowana figurka z gry Portal. <laughs> Nie, nie wysili się przy tej figurce. Dobra, ale nie, poza tym jest całkiem, całkiem spoko. Zwis męski ozdobny, tak się nazywa ten krawat z Ricka i Mortiego. Dobra, to jeśli ktokolwiek dotrwał w ogóle w, tych, w tym okropnym materiale do samego końca, to dzięki wielkie. E, mam nadzieję, że wam się, że wam się podobało. Napiszcie mi, czy wam się ten Pixel Box konkretny podobał i czy w ogóle bylibyście zainteresowani, żebym dalej niszczył pudełka oraz robił następne e, unboxingi e, Pixel Boxów. E, a na razie to cóż, to trzymajcie się i do następnego.